No i nadszedł ten moment, dzisiaj jest dzień wylotu, lecimy jeszcze w kilka miejsc zobaczyć parę fajnych rzeczy, tyle co się uda, plus powrzucam Wam tutaj materiały, które gdzieś nagrałem wcześniej, ale z różnych względów albo nie pasowały mi do tematyki, albo też nie chciałem za bardzo wydłużać tych filmów, więc zapraszam Was teraz na jeszcze kilka ujęć z Dubaju, które udało mi się wyłapać. No i widzimy się pewnie później już na lotnisku w podsumowaniu, albo podsumujemy temat cały po wylądowaniu. Korzystając z ostatniego dnia w Dubaju i tego, że jadę właśnie z Mateuszem, czyli polskim mechanikiem w Dubaju, postanowiłem wrócić jeszcze na chwilę do tematu, który często przewija się w komentarzach i wiadomościach prywatnych, czyli jak dostać się do The Space, ale w tym temacie oddaję głos Mateuszowi.
Cześć jeszcze raz, witam Was. Proces do dostania się do The Space jest bardzo prosty. Pierwszy to należy wysłać dowód rejestracyjny z potwierdzonym wykresem z hamowni, minimum 750 koni. Jeżeli masz 700 koni, nie ma opcji. Żartowałem. Proces jest zupełnie inny. Należy wysłać zgłoszenie na cars@the-space.com. Tam należy podać swój nick z Instagrama lub innego profilu społecznościowego, jak i również należy podać Twoje dane personalne. Imię, nazwisko jest wystarczające. Po tym procesie weryfikacji odeślemy Wam odpowiedź pozytywną lub odrzucającą, ale zawsze ją wyślemy, więc najważniejsze. Planujemy również zrobić Open Day. O Open Dayu będziemy informować zarówno na moim prywatnym, jak i na naszym służbowym thespace.dxb Instagramie. Czyli musicie followować Polski Mechanik w Dubaju, jak i thespace.dxb.
Instrukcja jest więc prosta, wiecie co robić, macie jakąś szansę, żeby się załapać, więc followujcie, no i próbujcie swoich sił, może akurat dostaniecie akceptację.
Korzystając z kilku wolnych godzin, jakie pozostały nam do wyjazdu, postanowiliśmy wpaść jeszcze do Miracle Garden. To jest taki ogród, w którym macie dużo zieleni, co w Dubaju nie jest tak często spotykane. Macie dużo różnych fancy, ładnych, słodkich, jakkolwiek to nazwać, miejsc, przy których możecie zrobić sobie fotkę i tak dalej. Ja nie będę wam tutaj za dużo opowiadał, zamiast tego zostawiam was z przebitkami. Jak będzie coś ciekawego, to najwyżej coś dogram. Ale teraz patrzcie na przykład na obleciony kwiatami, jakimiś roślinami, innymi zielonymi rzeczami samolot linii Emirates. Nagrywam tą wstawkę, bo przed chwilą na straganie, który mijałem w tym magicznym ogrodzie, spotkała mnie rzecz, której się zdecydowanie nie spodziewałem. Pamiętacie zapowiedź gali Marcina Najmana MMA VIP, któraś tam, w każdym razie tak, gdzie wystąpił Słowik w tej masce z muzyką do Ojca Chrzestnego? No to tutaj na straganie była ta sama maska. Teraz widzicie to pewnie na przebitce albo zobaczcie za chwilę. W każdym razie tej maski w Dubaju naprawdę się nie spodziewałem. Kończymy tą wstawkę, lecimy dalej i zobaczymy, czy coś jeszcze ciekawego może mnie tutaj zaskoczyć. Może to nie jest jakoś specjalnie ciekawe, ale macie tutaj na przykład takiego słonia, a za mną widzicie pingwiny, więc takie tam zielone rzeczy wystrzyżone z kwiatów. To nawet nie jest żaden żywopłot, nic takiego, to są takie kwiaty, które mają takie trochę dłuższe pnącza. U nas takie rzeczy strzyże się z żywopłotów. Tutaj jest to jakaś inna roślinność, no ale właśnie takie rzeczy możecie tutaj spotkać. Patelnia jest straszna, jest chyba ponad 40 stopni, naprawdę jest jakiś dramat. Okulary same mi się zsuwają po prostu z nosa od tego gorąca. No ale jakoś trzeba żyć. Obok macie takie domki, No, jak lubicie takie ładne miejscówki, chcecie pocykać fajne foty, jesteście influencerką, influencerem, no to pewnie będzie się klikało. Ja tutaj nie przyjechałem dla widoczków, tylko raczej dla motoryzacji, ale jakbym był z żoną czy z kimś, no to zawsze można to odwiedzić w ramach takiego spacerku, tylko może w trochę chłodniejszej pogodzie, bo dzisiaj naprawdę jest niezła patelnia. No i moja dubajska przygoda dobiega już końca. Jak widzicie, za mną jestem we Wrocławiu, w tle stadion Wrocław. No a ja już ruszam dalej. Koło mnie widzicie świeżo umyte mini GP, którym ruszam do Warszawy na event, który nazywa się Miasto Budzi się 2022. To jest takie otwarcie sezonu motoryzacyjnego w Warszawie. Jeśli tam byliście, to dajcie znać, czy widzieliście mini miniacza, czy udało się uchwycić go w jakichś kadrach waszych aparatów, czy na jakichś storkach, bo ten film zobaczcie już po tym evencie. Natomiast jeśli chodzi o samo podsumowanie, to wyjazd do Dubaju był naprawdę fantastyczny i po pierwsze dziękuję moim serdecznym znajomym, przyjaciołom za to, że mi to zorganizowali. Bardzo dziękuję też całej ekipie The Space, dzięki której to wszystko mogło się udać. No i dziękuję Wam za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że to było dla Was ciekawe, że filmy się Wam podobały i myślę, że być może jeszcze w tym roku do Dubaju, do The Space wrócę, bo naprawdę były to niezapomniane wrażenia. A jeśli chodzi o podróż i o to, dlaczego tutaj nagrywam to zakończenie, no to powód jest taki, że podróż nam się nadmiarowo przedłużyła. Po pierwsze, samolot był opóźniony, po drugie, po wejściu na pokład okazało się, że ktoś zgubił dokumenty, czekaliśmy, aż mu je doniosą, aż te dokumenty się odnajdą. No a potem przez to wszystko okazało się, że nasza ekipa, jeśli chodzi o pilotów, stewardów i tak dalej, jest już za długo w locie. No i musieliśmy lądować ponadprogramowo w Bukareszcie. No i tam dopiero się przesiadaliśmy, musieliśmy trochę czasu jeszcze zmarnować, więc niemalże 3 godziny lot nam się przedłużył. Nic fajnego, no ale trudno, takie jest życie. Dzięki Wam jeszcze raz za to, że byliście ze mną. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia. A zanim zakończę, pamiętajcie jeszcze o Tasty Ride. 2 kwietnia zaczynamy sezon. Bilety na ten moment chyba dostępne są jeszcze 2 albo 3, więc w momencie publikacji tego filmu może ich już nie być, ale jeśli by nie było, a bardzo chcielibyście jechać, to piszcie w wiadomości prywatnej. Może uda nam się wyczarować jakieś jedno albo dwa miejsce. Do zobaczenia w kolejnych materiałach raz jeszcze. Cześć! Jakiego to luz, jakby to jest... Film musi trwać.
A co ten ma jakąś?